Szczęść Boże, dobry wieczór. Pierwszy adwentowy wieczór. I trzeba, myślę, tak na początek tego adwentu troszeczkę się wyciszyć, wejść w taką przestrzeń innego myślenia, uporządkowania różnych rzeczy. Dlaczego krzyczymy? Pewnego dnia nauczyciel zapytał swoich uczniów: dlaczego ludzie krzyczą, gdy są zagniewani? Krzyczą, bo tracą cierpliwość, odpowiedział jeden z uczniów. Ale dlaczego krzyczysz, gdy jakaś osoba stoi tuż przy tobie? Spytał ponownie nauczyciel. Krzyczymy, bo chcemy, by druga osoba na pewno nas usłyszała, powiedział ktoś inny. Nauczyciel spytał ponownie: a więc nie można rozmawiać normalnym głosem? Padło wiele innych odpowiedzi, ale żadna nie przekonała nauczyciela. Wtedy on powiedział: wiecie, dlaczego krzyczymy na innych, kiedy jesteśmy zdenerwowani? Otóż, gdy dwie osoby gniewają się na siebie, ich serca bardzo się od siebie oddalają. Aby sobie z tym poradzić, trzeba krzyczeć, by móc się usłyszeć. Im bardziej ludzie są zagniewani, tym głośniej muszą krzyczeć, by móc się usłyszeć. A co się dzieje, gdy dwie osoby są zakochane? One nie krzyczą, mówią do siebie po cichu. Dlaczego? Bo ich serca są bardzo blisko siebie. Odległość między nimi jest niewielka. Czasami są tak blisko siebie, że ich serca nawet nie mówią, ale szepczą. A gdy miłość jest jeszcze większa, niepotrzebny jest nawet szept. Wystarczy patrzenie na siebie. Serca rozumieją się doskonale. Tak się dzieje, gdy dwie osoby się kochają. Na koniec nauczyciel dodał: gdy dyskutujecie, nie pozwólcie, by wasze serca oddalały się od siebie. Nie używajcie słów, które mogłyby to sprawić. Może się zdarzyć, że dystans między sercami stanie się tak wielki, iż nie odnajdą do siebie drogi powrotnej.
Kochani, czas Adwentu to taka okoliczność, gdzie ten dystans pomiędzy nami a Panem Bogiem może być skrócony. Możemy na Niego patrzeć, możemy do Niego szeptać. Ale to także taki czas, w którym ten dystans pomiędzy nami a ludźmi może również ulec skróceniu. Bliskości w ramach właśnie wspólnoty serc. Bądźmy blisko, nie krzyczmy. I na noc pełną ciszy, pełną dobrych myśli, dobrych szeptów. Przyjmijmy Boże błogosławieństwo. Niech Was błogosławi i strzeże Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.